Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć dwie historie. Jedną z nich jest sytuacja związana z dzwonem na wieży klasztornej. Tutaj, jak widzimy, są dwie wieże. I ta po naszej lewej stronie, to dokładnie nad nią, był zawieszony dzwon, który po zakończeniu działań wojennych został odcięty przez szabrowników, mówiąc tak kolokwialnie. Odcięty i przebijając się przez poszczególne piętra, po poszczególne stropy, spadł na posadzkę dokładnie tutaj, gdzie się znajdujemy. I pękł na kilka kawałków. W ostateczności nie udało się szabrownikom ukraść ten dzwon, ale jego pozostałości zostały już przez ówczesne władze zabezpieczone i zostały wywiezione. Jego los jest już dalej nieznany, w tym sensie, że szabrownikom nie udało się go ukraść, ale ówczesne władze te pozostałości dzwonu pozabierały i, i, i prawdopodobnie został on przetopiony na różnego typu inne rzeczy w hucie. Jest to historia, która jest znana powszechnie wśród mieszkańców, ale wy na pewno jej nie znacie. Mam nadzieję, że ktoś tam z was ją słyszał. Jeżeli macie takowe informacje, no to możecie pisać pod spodem, pod filmem komentarze. Jeżeli wiecie coś więcej na temat tego dzwonu. W każdym razie zapraszam was serdecznie do komentowania na ten temat. To jest taka historia, która wyniknęła podczas dyskusji na YouTubie i uważam, że ten temat jest ciekawy, można go fajnie, w fajny sposób poruszyć, aczkolwiek można go tak przypominając tylko, że coś takiego miało miejsce, poruszyć pewne zasoby ludzkie, które mają wiedzę jeszcze na ten temat. Także z miłą chęcią zapraszam do komentowania, jeżeli ktokolwiek z Was posiada wiedzę na temat tego, co się dokładnie wydarzyło w związku z tym dzwonem na tej wieży, która znajduje się po naszej lewej stronie. Bo jest to ciekawa wiedza i warto ją sobie przypomnieć dla nas wszystkich oczywiście też.
Historia o tym dzwonie pojawia się również we wspomnieniach mieszkańca Lubiąża, który opisywał swoje dzieje bytności na Dolnym Śląsku po zakończeniu wojny. I drugą z takich historii, którą wam chciałbym opowiedzieć, to jest historia na podstawie tego, co ten pan spisał sobie we swoich pamiętnikach. A ta historia opowiada o ratowaniu dzwonu z kapliczki Nepomucena, która znajduje się w Lubiążu. A ten dzwon przewieziono i zawieszono na kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Walentego, też w Lubiążu. Ale to za chwilkę wam o nim opowiem i już dokładnie wam przedstawię, jak to tam to wszystko wyglądało. Także wróćmy na chwilkę na klasztor, gdzie jesteśmy. Jeżeli ktokolwiek z was posiada informacje na temat tego, co się stało z tym dzwonem na tej wieży, która znajduje się po naszej lewej stronie, to proszę, komentujcie, piszcie do mnie. To jest ciekawa wiedza, a ja takich informacji nie mam za dużo, aczkolwiek wiem, że coś takiego miało miejsce. Ale nigdy w ten temat nie wgłębiałem się aż na tyle, żeby dotrzeć do ludzi, którzy cokolwiek wiedzą na ten temat. Dobrze, zatem przejdźmy sobie na następne kolejne miejsce. Znajdujemy się przy kapliczce Jana Nepomucena, która została wykonana w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku. Na szczycie niej znajdował się dzwon i zgodnie z opowieścią pana, który tutaj przyjechał po wojnie, zaczął on spisywać swoje wspomnienia i w tych swoich wspomnieniach opisał takie zdarzenie, że gdy tutaj jeszcze stacjonowali żołnierze radzieccy, to wszystko wywozili na złom z metalowych części rzeczy. Po prostu takie były ich potrzeby i taki był, taki był rozkaz wtedy, że mają grabić tę ziemię.
Oni, ci nasi autochtoni, będąc tutaj już po zakończeniu działań wojennych, skrzyknęli się w kilka osób i po ciemku ściągnęli ten dzwon z tej kapliczki i przewieźli go koniami na pobliski kościół parafialny pod wezwaniem świętego Walentego. I tam został on zawieszony na dzwonnicy i jest jako jeden z trzech. Także można powiedzieć, że go uratowali. Bo skończyłby pewnie w jakiejś hucie, jak to miało miejsce z wieloma innymi dzwonami na Dolnym Śląsku. I nie tylko zresztą. Po zakończeniu działań wojennych. A ten dzwon z kapliczki zawisł na tej wieży tutaj na kościele parafialnym w Lubiążu pod wezwaniem świętego Walentego. Tam na samej górze znajdują się cztery dzwony. Jeden na pewno jest z tego kościoła, czyli taki, który tutaj wisiał cały czas. Drugi jest z tej kapliczki Jana Nepomucena, którą wam pokazywałem wcześniej, a historii dwóch kolejnych nie znam, prawdę mówiąc. Aczkolwiek byłem na wieży, ja wam tutaj teraz stawię zdjęcie, bo zobaczycie, tam widać, na zdjęciu widać trzy dzwony w każdym razie. Ten taki tutaj kościelny jest największy w każdym razie. No i dlaczego to zmierzam? Jeżeli macie jakiekolwiek informacje, to proszę was o pisanie w komentarzu odnośnie historii tego dzwonu, który spadł w klasztorze. Spadł, został, został odcięty. Byłbym bardzo wdzięczny za jakiekolwiek informacje. A wracając do naszego rzeczonego kościoła, pod wezwaniem świętego Walentego, gdzie widzimy go teraz na wprost, no to akcja była przeprowadzona profesjonalnie przez tych naszych ówczesnych mieszkańców Lubiąża, bo w osłonie nocy furmanką zaprzęgniętą do koni przewieziono ten dzwon i wciągnięto go na samą górę. A to jest nie lada wyczyn, bo będąc tam jednak troszeczkę, no nie jest to zbyt dobre doznanie patrząc w dół. Ale w każdym razie dali radę i przynajmniej się uchował, jest, wisi. Prawdopodobnie może kiedyś służyć jako wydobywając swój piękny dźwięk. Bo jak na razie to jest zamontowany gong na kościele. Gong elektroniczny. Ale to już takie są uwarunkowania. I nie wnikam w detale. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam spokojnego i dobrego tygodnia świątecznego oraz spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Jeżeli chcecie mnie w jakikolwiek sposób wesprzeć, no to w opisie filmu znajduje się link. Możecie mi postawić kawę. Nie oczekuję dużo. Dużo kawy nie piję, ale dziękuję w każdym razie z całego serca. Pozdrawiam Was serdecznie i następne filmy już niedługo, wkrótce.